Sytuacja z dronami w New Jersey stała się ostatnio jeszcze bardziej intrygująca. W mediach pojawiło się sporo doniesień o zauważeniu w regionie tajemniczych dronów, jednak wiele osób zauważyło, że nie chodzi tylko o drony. A co jeśli te drony monitorują coś o wiele dziwniejszego? Coś w rodzaju zagadkowych, plazmopodobnych tworów znanych jako plazmoidy. W związku z rosnącym zainteresowaniem dronami, w pewnym mieście w stanie New Jersey powołano nawet grupę zadaniową o nazwie Skywatch. Ale dlaczego? Niektórzy wierzą, że te świetliste kule mogą skrywać klucze do największych tajemnic wszechświata. Czy są to tylko zjawiska naturalne, czy też mogą być reprezentacją czegoś o wiele większego żywego? Zostań z nami, aby zanurzyć się w historię pełną nauki, spekulacji i zapierających dech w piersiach możliwości. Najpierw porozmawiajmy o plazmoidach. Naukowcy opisują je jako świetliste kule energii, często widoczne podczas burz, a nawet w kosmosie. Ciekawostką jest to, że mogą one pulsować, zmieniać kształt, a nawet dzielić się na mniejsze plazmoidy. Te zachowania są tak wyjątkowe, że niektórzy naukowcy porównują je do systemów biologicznych. Dokładnie tak. Plazmoidy mogą być nie tylko plazmą, mogą być czymś o wiele więcej. Teraz sytuacja staje się jeszcze bardziej intrygująca. Piloci wojskowi i cywilni opisują w swoich raportach spotkania ze świetlistymi obiektami wykonującymi niemożliwe do wykonania manewry, takie jak nagłe przyspieszanie, ostre zakręty i zawisanie w pobliżu samolotu. Po powrocie do New Jersey naoczni świadkowie opisują skoordynowane ruchy dronów, często w trakcie lub po burzy. Wiadomo, że burze stwarzają idealne warunki do tworzenia się plazmoidów. Doprowadziło to do spekulacji, że drony te nie są losowe, mogą być na misji. Czy byliby częścią operacji naukowej lub wojskowej mającej na celu badanie plazmoidów? Wyposażone w zaawansowane czujniki drony mogłyby zbierać dane o wysokiej rozdzielczości, ujawniając zachowania, które mogłyby zmienić nasze pojmowanie wszechświata. I oto najważniejsze pytanie. Czy plazmoidy mogą być żywe? Ich złożone zachowania, takie jak dzielenie się, pulsowanie, a nawet interakcje ze środowiskiem, odzwierciedlają cechy organizmów żywych. Niektóre raporty sugerują nawet, że plazmoidy w ciekawy sposób oddziałują ze statkami kosmicznymi, tak jakby były świadome. Jeśli to prawda, zmienia to wszystko. To podważa nasze pojmowanie życia i inteligencji. Plazmoidy pojawiają się w takich miejscach jak New Jersey, Kalifornia i kto wie gdzie jeszcze. Początkowo ludzie myśleli, że to po prostu drony, Ale później internet zaroił się od teorii na ten temat. A tu zaczyna się robić jeszcze ciekawiej. Jeśli czytałeś księgę Ezechiela, wiesz, że opisuje ona pewne, nazwijmy to wyjątkowe istoty niebiańskie. W księdze Ezechiela 10 znajdujemy odniesienie do kół w kołach, promieniujących i błyszczących jak diamenty w słońcu, do cherubinów pełnych oczu, poruszających się we wszystkich kierunkach. To prawdziwie nadprzyrodzony obraz. Ujęcia nakręcone kamerą filmową 600 mm są niesamowite. Te kule, te plazmoidy świecą, mienią się i poruszają w sposób, który wydaje się nie z tego świata. Czy mogą to być opisy Ezechiela, lśniące jak diamenty w słońcu? Niesamowite jak trafne wydaje się to porównanie, gdy ogląda się te obrazy. Czy to nie brzmi dla ciebie biblijnie? Co o tym myślisz? Ale jeśli rzeczywiście istnieją istoty pozaziemskie, co o nich mówi Biblia? Ofanim są głęboko związani z ruchami i wolą Boga. Gdy żywe stworzenia się poruszały, koła obok nich także się poruszały, a gdy istoty żywe podnosiły się z ziemi, podnosiły się także koła. Ezechiela 1:19. O tych aniołach możemy przeczytać w księdze Ezechiela, która została napisana w bardzo trudnym dla Izraelitów okresie niewoli babilońskiej w VI wieku PNTK. Był to czas, w którym zostali zabrani ze swojej ojczyzny wbrew ich woli. W tym trudnym czasie, gdy ich religia i społeczeństwo uległy wywróceniu do góry nogami, Ezechiel dzielił się swoimi proroctwami i wizjami, w tym tymi dotyczącymi Ofanim. Opis Ofanimów wpisuje się w szerszy temat księgi Ezechiela, mobilność Boga w czasach, gdy świątynia w Jerozolimie, postrzegana jako ziemskie miejsce zamieszkania Boga, została zniszczona. Wizja Ofanimów wskazywała, że obecność Boga nie ograniczała się do jednego miejsca. Kim są Ofanim? Aniołowie. Anioły zawsze były przedmiotem fascynacji i ciekawości w narracjach religijnych i kulturowych. Wśród istot niebiańskich szczególne miejsce zajmują Ofanimowie. Przez istoty niebiańskie rozumiemy byty duchowe, które istnieją w niebie i stanowią część boskiego porządku. Często uważa się ich za posłańców lub sług Boga, z których każdy ma swoją własną, niepowtarzalną rolę i cechy charakterystyczne. Termin ofaniny pochodzi słowo ase, pochodzi z języka hebrajskiego i oznacza koła, co opisuje jego wyjątkowe przedstawienie w Pismach Świętych. Ofanimowie są wyjątkowi w porównaniu z innymi typami aniołów. Przedstawiane są jako imponujące istoty duchowe i tajemnicze symbole. O kołach powiedziano, wołano do nich do ucha mojego koło. Ezechiel 10:13.
Oznacza to, że są świadomi i reagują, odgrywając aktywną rolę w wizji i szerzej w boskim porządku. Ofanimowie są ściśle związani z tronem Boga, co pokazuje, że zajmują ważne miejsce wśród istot niebieskich. Teologowie często uważają Ofanim za symbol wszechobecności Boga i tajemniczych sposobów, w jakie wypełniane są Jego polecenia. Uważa się je za fundamentalne dla zrozumienia Królestwa Bożego i jego działania. Termin ofanim pochodzi od hebrajskiego słowa ofan, które w języku portugalskim oznacza koło. Nazwa ta jest zarówno dosłowna, jak i symboliczna, ujawniając wiele na temat jej natury i funkcji. Koło jest symbolem, opisuje się je jako koła w kołach, pełne oczu dookoła. Już samo to odróżnia je od bardziej znanych wizerunków aniołów o ludzkiej postaci i skrzydłach. Oczy symbolizują wiedzę i świadomość, co sugeruje, że aniołowie ci są wszechwiedzący, co jest cechą zgodną z boskim atrybutem wszechobecności. Ten fragment Pisma Świętego jest częścią większej wizji, jakiej doświadczył prorok Ezechiel. W tym momencie opisuje wizję obejmującą cztery żywe stworzenia i zestaw kół z nimi związanych. Gdy patrzyłem na żywe stworzenia, zobaczyłem koło na ziemi obok każdego z nich, mające cztery twarze. Wygląd kół i ich konstrukcja przypominały połysk berylu, a wszystkie cztery miały ten sam kształt. Jego wygląd i konstrukcja były takie, jakby koło znajdowało się w kole. Ezechiela 1, 15, 16. O kołach mówi się, że lśnią jak beryl, kamień szlachetny, co wskazuje na ich boską i imponującą naturę. Porównuje się je do berylu, co pokazuje, że są one cenne i czyste, a także stanowią ważne obiekty niebieskie. Każde koło wydaje się składać z koła umieszczonego w innym, odsłaniając złożoną i tajemniczą konstrukcję. Te koła nie są powszechne, ale są wyjątkowe i imponujące. Ten niezwykły wzór wskazuje na coś bardzo złożonego i zagadkowego w Bogu. Może to obrazować, że plany Boga obejmują wiele różnych aspektów i że świat duchowy i materialny są ze sobą powiązane. Ponadto zdolność kół do poruszania się w dowolnym kierunku bez obracania się, jak opisano w wersetach, może symbolizować zdolność Boga do bycia wszędzie i do poznania wszystkiego. Pojawienie się wspomnianych żywych stworzeń wraz z kołami pojawia się w innym miejscu Biblii. Na przykład podobne istoty opisano w objawieniu 4, 6, 8, co wskazuje na wspólny motyw boskiej obecności i majestatu.
Pośrodku tronu znajdowały się cztery istoty żyjące, mające oczy z przodu i z tyłu. Pierwsza istota żywa podobna była do lwa, druga do wołu, trzecia miała twarz podobną do ludzkiej, czwarta zaś przypominała lecącego orła. Każdy z nich miał 6 skrzydeł i był pełen oczu dookoła i w środku. Dniem i nocą nieustannie wołali: Święty, święty, święty jest Pan Bóg Wszechmogący, który był, który jest i który przychodzi. Przeanalizujmy znaczenie tych wersetów i ich związek z Ofanim opisanym w księdze Ezechiela. Jan opisuje tron w niebie, który symbolizuje potężne i najwyższe rządy Boga. Morze ze szkła symbolizuje barierę między Bogiem a stworzeniem, podkreślając jego świętość i majestat. Cztery żywe stworzenia, które obserwuje Jan, mają mnóstwo oczu i różne kształty. Są to lew, wół, człowiek i orzeł. Oczy symbolizują świadomość i czujność, natomiast różne kształty mogą symbolizować pełnię i różnorodność dzieła stworzenia Bożego. Te stworzenia nieustannie wielbią Boga, podkreślając Jego wieczną świętość i moc. Scena ta odzwierciedla niesamowitą świętość i majestat obecności Boga. Różnorodne kształty stworzeń mogą reprezentować różne aspekty boskiego stworzenia: siłę, lew, pracę, wół, inteligencję, człowiek i szybkość, orzeł. Te niebiańskie istoty służą Bogu i nieustannie Go wielbią, pokazując w ten sposób, że istoty niebieskie zawsze starają się wypełniać boskie cele. Obydwa poglądy podkreślają naturę Boga i Jego boski porządek. Złożona budowa Ofanim i różnorodne kształty stworzeń w Apokalipsie symbolizują różne aspekty charakteru Boga i tajemnice Jego boskiego planu. Ogólnie rzecz biorąc, wizje opisane w księgach Ezechiela i Objawienia wpisują się w szerszy temat Biblii. Księgi te posługują się symbolami, aby wyrazić głębokie prawdy duchowe i objawić, co dzieje się w niebie. Dają nam wgląd w świat duchowy i relacje Boga ze wszystkim, co stworzył. Zarówno Ezechiel 1:15-21, jak i Objawienie 4:6-8 skłaniają nas do refleksji nad tym, jak majestatyczny i tajemniczy jest Bóg. Mówią nam, że Bóg jest bezuprzednio obecny, rządzi całym stworzeniem, a istoty niebiańskie nieustannie Go czczą. Te fragmenty Biblii zachęcają nas do oddawania czci Bogu i zrozumienia, że Jego plany są wielkie i złożone. Gdzież ucieknę przed Twoim duchem? Gdzież ucieknę przed Twoją obecnością? Jeśli wstąpię do nieba, Ty tam jesteś. Jeśli przygotuję sobie posłanie w grobie, Ty tam jesteś. Jeśli wzbiję się na skrzydłach jutrzenki i zamieszkam w głębi ziemi, na krańcu morza, tam też będzie mnie prowadzić Twoja prawica i chwyci mnie mocno.
Psalm 137, 10. Głównym tematem jest tu wszechobecność Boga. Myśl, że jest On obecny wszędzie i zawsze. Nie ma miejsca we wszechświecie, ani na wyżynach nieba, ani w głębinach grobu, gdzie ktokolwiek mógłby uciec przed obecnością Boga. Połączenie z Ofanim ruch Ofanimu symbolizuje zdolność Boga do bycia obecnym wszędzie i widzenia wszystkiego. Oczy na kołach i ich możliwość poruszania się w każdym kierunku bez żadnych trudności odzwierciedlają wszechwiedzę, wszelką wiedzę i wszechobecność Boga. W Księdze Daniela 7, 9, 10 mamy kolejny znaczący przykład. Patrzyłem, aż ustawiono trony i przedwieczny zajął miejsce. Jego szata była biała jak śnieg, a włosy na jego głowie jak czysta wełna. Jego tron był płomieniami ognia, a jego koła płonęły ogniem. Rzeka ognia wypłynęła i wyszła przed nim. Tysiące i tysiące służyły mu, a 10 000 razy 10 000 stało przed nim. Sąd został otwarty i księgi zostały otwarte. Ten fragment z księgi Daniela, innej proroczej księgi w Biblii, przypomina wizję Ezechiela. Daje nam wgląd w niebiański świat, podkreślając wielkość i potęgę tronu Bożego. Rzeka ognia może symbolizować oczyszczającą i osądzającą moc Boga. Ogromna liczba uczestników odzwierciedla wielkość królewskiego dworu Boga i jego ogromny autorytet. Połączenie z kołami Ofanim. Najbardziej bezpośrednim powiązaniem między Księgą Daniela 7, 9, 10 a wizją Ofanim w Księdze Ezechiela 1, 15, 21 jest wzmianka o kołach. W Księdze Ezechiela koła opisane są jako skomplikowane konstrukcje poruszające się we współpracy z żywymi stworzeniami. W Księdze Daniela koła stanowią część płonącego tronu Boga, podkreślając dynamiczny i potężny charakter boskiej obecności. W wizjach Ezechiela i Daniela koła symbolizują aktywną obecność Boga w świecie. Pokazują, że Bóg działa i jest obecny w naszej rzeczywistości, choć pozostaje istotą niebiańską. Koła Ofanimu poruszają się w każdym kierunku bez potrzeby fizycznego obracania się, co może symbolizować wszechobecność i wszechwiedzę Boga, który widzi i porusza się we wszystkich kierunkach jednocześnie. Gdy poruszali się do przodu, mogli iść w każdym z czterech kierunków, nie obracając się podczas ruchu. Ezechiela 1:17.
Gdziekolwiek duch szedł, tam szły i one, a koła podnosiły się obok nich, bo duch istot żywych był w kołach. Gdy istoty żywe się poruszały, koła również się poruszały, gdy stały w miejscu, stały w miejscu. A gdy się podnosiły z ziemi, podnosiły się także koła, bo duch istot żywych był w nich. Ezechiela 1:20-21. Ruch kół nie jest przypadkowy, lecz sterowany przez ducha, co wskazuje na boskie kierownictwo i cel. Termin duch w tym kontekście jest kluczowy, ponieważ odnosi się do obecności boskiej lub Ducha Świętego. Sugeruje to, że działania tych istot niebiańskich są kierowane wolą Boga. Związek Ofanim z duchem istot żywych odzwierciedla głęboką więź z Bogiem. Nie chodzi tu tylko o bliskość fizyczną, ale o intymną jedność, wskazującą, że ruchy i działania tych niebiańskich istot są bezpośrednim wyrazem boskiej woli. Boskie przewodnictwo. Koncepcja boskiego przewodnictwa często pojawia się w innych miejscach Biblii. Na przykład w Psalmie 23:3 czytamy: Prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości przez wzgląd na swoje imię. Jest to zgodne z faktem, że Ezechiel podczas swojej wizji był prowadzony przez ducha. Tak jak Ofanim poruszają się zgodnie z duchem, tak i my jesteśmy prowadzeni przez niewidzialne siły, które wskazują na boską obecność w naszym życiu. Aniołowie i Ofanim, o których mowa w Biblii, są często klasyfikowani jako aniołowie, ale ich wyjątkowe cechy odróżniają ich od typowych opisów aniołów. Te niebiańskie istoty stworzone przez Boga są często przedstawiane jako posłańcy lub pomocnicy, którzy wypełniają boskie cele i przekazują ludziom wiadomości. Czyż nie są oni wszyscy duchami służebnymi, posłanymi, aby służyć tym, którzy mają odziedziczyć zbawienie? Hebrajczyków 1:14. Określenie duchy usługujące sugeruje, że aniołowie są istotami duchowymi, których głównym celem jest służenie. Nie są biernymi obserwatorami, lecz aktywnymi uczestnikami boskiego planu. W wersecie tym podkreślono, że aniołowie są posyłani, aby służyć tym, którzy odziedziczą zbawienie, wskazując, że jedną z ich ról jest pomaganie, prowadzenie, ochrona i zaspokajanie potrzeb wiernych. W przeciwieństwie do powszechnego obrazu, aniołów Ofanimy opisywane są jako przecinające się koła pokryte oczami. Ten wyjątkowy wygląd nie pasuje do uskrzydlonej ludzkiej formy, którą zazwyczaj kojarzymy z aniołami. Rola Ofanim wydaje się być ściśle związana z tronem Boga, wskazując na funkcję w boskiej obecności i realizacji jego planów na skalę uniwersalną. Różni się to od zwykłej roli aniołów, którzy są posłańcami i przewodnikami ludzi. Teologowie często dyskutują na temat dokładnej natury Ofanim.
Niektórzy uważają ich za odrębną klasę aniołów ze względu na ich bezpośrednią służbę Bogu, podczas gdy inni widzą w nich wyjątkowy typ istot niebiańskich, odrębny od zwykłych aniołów. Hierarchia niebiańska. W szerszym kontekście aniołowie są postrzegani jako posłańcy i słudzy Boga, działający jako pośrednicy między światem boskim a ludzkim. Spełniają wolę Boga, oferując wskazówki i ochronę. Choć wszyscy aniołowie podzielają ten nadrzędny cel, każda klasa ma określone role i cechy, które przyczyniają się do hierarchii niebieskiej i funkcjonowania wszechświata. W świecie aniołów podzieleni są oni na różne poziomy lub kategorie, z których każda ma szczególne cechy i funkcje. Ofanimowie należą do jednej z tych kategorii i często uważa się ich za część trzeciego poziomu nieba, znanego jako trony. Jego główną funkcją jest podnoszenie tronu Boga i ukazanie Jego sprawiedliwości i mocy. To sprawia, że Ofanim wyróżnia się wśród innych aniołów.